Jakub, co robisz? Unikam kofeinowego crasha i piję yerba mate półtorej godziny po przebudzeniu. A dlaczego yerba i dlaczego półtorej godziny po przebudzeniu? Mianowicie yerba bardziej powolny i długoterminowy wzrost energii, kawa peak down, a w takim czasie, dlatego że adenozyna, która jest substancją, zagnieżdża się w receptorach mózgowych i odpowiada za to, że chce nam się spać, ona już opuszcza wtedy organizm, opuszcza mózg, receptory i kofeina sobie za nią wchodzi, jest wszystko ok. Ale kiedy wypijemy ją zaraz po przebudzeniu, adenozyna wciąż tam jest, to kafe, kafa, kofeina ją przykrywa, że to tak zwizualizujmy, e, i my tej adenozyny nie czujemy, chociaż ona tam jest. I jak kofeina zejdzie, to wtedy mamy podwójny efekt ospałości, ten zjazd energetyczny, dlatego że adenozyna wciąż tam była, dorobiła się jeszcze nowa, tylko my jej nie czuliśmy przez kofeinę i pff, tak się dzieje. Także pozdrawiam.